Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Dzisiaj chciałam Wam przeczytać wiersz z najnowszej książki mojego taty, Obrazoburcza teoria wszechświata. Bardzo ten wiersz jest na czasie, szczególnie wobec rzeczy, które się dzieją na świecie. I nosi tytuł Zrzucić jarzmo. Jako większość zaczynamy żyć w zaułkach wegetacji. Jako mniejszość tkwimy w szponach szybkiego zysku, zakłamanej polityki, niegodziwych praktyk korporacyjnych, nieuczciwie konkurencyjnych koncernów i zaborczej wszystkowoli, narkotycznego uroku i blichtru wszelkiej władzy. Miłość i troskę zarezerwowaliśmy dla najbliższych. Tkwiące w nas odruchy współczucia, dobra i empatii zabarykadowaliśmy w licznych ukrytych niszach, skąd często przemienione bezczynnością wypełzają wężami grzechu i bezprawia. Trzeba zrzucić to zgubne jarzmo, które kark nasz zgina. Podniesionym wzrokiem ogarnąć horyzonty i kroczyć uparcie w rytm ożywczego serca, aż przebudzony umysł wygrzebie się z przepastnego dołu zmarnowanego czasu. I zabrzmią pieśni wyzwolonego zrozumienia, otrząśnięci z obojętnego milczenia przeszłości i beznadziei nieuchronnych rozstań z pragnieniami, marzeniami i własną wielkością, przywrócimy zagubioną jedność ze światem nieograniczonych możliwości, pod kopułą przyzywającego światła gwiazd. Wydostańmy się wreszcie z zaułkowej wegetacji i pułapki niszczycielskiej zaborczości na prosty, szeroki trakt trwałej, kreatywnej przyszłości, na czyste wody, huczące kataraktami uczynków dla urody wszędobylskiego życia. I niech się tak stanie.